Witam jak zawsze gorąco u Wilka, czyli Wilk-Audio-Projekt. Dzisiaj mam zaszczyt zaprezentować zestawy podłogowe Vega 3, długo wyczekiwane. Vega 2 już przedstawiliśmy, są na naszym kanale. Jeśli nie widzieliście odcinka oraz parametrów, zapraszam jak najbardziej. Wszystkie parametry zestawów 2, 3 oraz 4 serii Vega mamy również na naszym kanale YouTube oraz na stronie wilkaudio-projekt.pl. Vega 4 została zaprezentowana już przez Karola z naszego oddziału Siemianowice Śląskie. Można zobaczyć, jak brzmi, jak wygląda i tak dalej. Jest również parę słów o niej. Ja dzisiaj naświetlę Wam króciutko tutaj o zestawach Vega 3, na których odsłuch i do zakupu serdecznie zapraszam. Jest tutaj konstrukcja Bass Reflex, zestaw trzydrożny z otworem Bass Reflex z przodu, wykonane z MDF twardego, nie jest to zwykły marketowy MDF, czyli płyta MDF. Parę słów o dźwięku. Zestawy naprawdę w porównaniu do Vegi dwójki i czwórki, może je porównam. Dużo niższy bas, mocniejsza, głębsza podstawa basowa z leciutkim naciskiem na wokale. Dodano leciutko dosłownie wokali tutaj w tym przypadku. Tony wysokie są dokładnie takie same. Natomiast Vega 2 również bardzo dobrze brzmi, ale ma jakby niższy zakres niskich tonów, delikatnie je podkreśla, natomiast trójka podłogowa podkreśla je mocniej, natomiast nie brakuje również spójności całości brzmienia, również potrafi pokazać bardzo szerokie tło, szeroki horyzont, jeżeli chodzi o tutaj zakres muzyczny, segregację instrumentów, wokali, różnych instrumentów oczywiście i różnych wokali, muszę podkreślić, z dobrą sceną muzyczną, rozkładem tego wszystkiego. Wszystko jest idealnie posegregowane, nie zlewa się w całość nawet przy głośniejszym słuchaniu. W każdym przypadku są tutaj podzespoły na zwrotnicach, kondensatory foliowe Jansena oraz cewki powietrzne. Nie ma elektronitów, nie ma rdzeniówek, nie ma czegoś takiego. Okablowanie OFC, wytłumienie watolina akustyczna. Myślę, że tyle. Co do brzmienia już parę słów powiedziałem. Naświetlę tylko, że jeżeli chcecie najmocniejszy zestaw, jest to Vega 4. Vega 4 ma ogromny wygar, ogromny dół naprawdę i bardzo mocno potrafi uderzyć. To już są zestawy, którymi można nieźle łupnąć. To są największe zestawy. Tam siedzą dwa głośniki po 20 cm w basie, więc jest naprawdę konkretnie. Pokażę Wam, przejdziemy się tak troszeczkę bliżej, jak one wyglądają. Wersja kolorystyczna jest do wyboru. Fornir, lakier piano, lakier morka tak zwana, czyli lekka struktura w każdej kolorystyce RAL. Forniry tak samo do wyboru, czy to jest, nie wiem, dąb, czy orzech amerykański, czy coś innego, czy czeczot, czy jeszcze inny, czy fornir Modify, czy naturalny z parowanymi słojami. Można sobie tutaj swoją wersję kolorystyczną dobrać. Wszystkie zestawy posiadają oczywiście maskownicę na magnesach neodymowych.
Bez problemu wystarczy dotknąć, pięknie się trzyma na froncie. Jeżeli nie chcemy maskownic, a nie chcemy, żeby gdzieś nam się za przeproszeniem walały, po pomieszczeniu nie mamy co z nimi zrobić, wystarczy, że je przykleimy. Przystają się do tyłu obudowy, ponieważ z tyłu też są magnesy neodymowe. Tak więc problem maskownic mamy rozwiązany. Tak jest właśnie w zestawach Vega 3 oraz 4. Zestawy Vega 2 tego nie posiadają. Posiadają tylko magnesy na froncie, ponieważ mają otwór bass reflex z tyłu, więc byłoby tutaj dyskusyjne zakładanie maskownic na tył, gdzie jest wylot portu bass reflex. Ja myślę, że tyle mojego gadania. O obudowach mówiliśmy, że z bardzo twardego, zupełnie innego MDF. Przetworniki wszystkie SB Acoustic. Jest to zestaw trzydrożny. I tyle. Parametry na naszej stronie www.wilkaudioprojekt.pl, również Vegi dwójki oraz Vegi czwórki. Zachęcam na odsłuchy do naszych oddziałów tych zestawów. A teraz przejdziemy sobie do kilku utworów.
Seasons, my friend, color me so we can blend. Forbid me to go. I know so little about the wind when it blows. Dreamer, dreamer, I'm walking out of your dream. Take me off the parade and place me somewhere in your sense of shades. Your night shuts my door, but I will not dream anymore. See if I can pass by that waiting hand. If I can pass by that wandering man.
Please remember me. Don't forget my name. Leave a candle burning. Carry on my flame. Will you sing my songs when my voice no longer speaks? Carry me on within your memory. Remember me.
Ooh, oh, now, now. Oh, well, ooh, oh, now, now. I heard him say, Mama, take this badge off of me. I can't use it anymore. It's getting dark, too dark to see. I feel I'm a knocking on heaven's door. And right now, I'm knock, knock, knocking on a heaven's door. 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 I said I gotta put my guns to the ground, yeah. I can't shoot them anymore. You see the long black cloud is coming down. I feel I'm a knocking on heaven's door. And right now, knock, knock, knocking on a heaven's door.
Tyle z odsłuchów. Słuchajcie, tutaj fotel cały chodzi, podłoga chodziła, więc jest ogień na tym basie. Rewelacyjnie to gra, naprawdę. Scena, dźwięk, detale, basior, dołu, słuchajcie, nie brakuje naprawdę. Zapraszam, tak jak powiedziałem, na odsłuchy do Siemianowic Śląskich, do Swarzędza, zapraszam do zakupu, do posłuchania tych zestawów. Mamy je cały czas na miejscu, łącznie z zestawem Vega 4, czyli stworzyliśmy taką rodzinę Vegi. Dwójka, trójka i czwórka, czyli prosto, zestaw dwugłośnikowy, trzygłośnikowy oraz czterogłośnikowy.
W przypadku podłogówek jest to zestaw dwudrożny, cała reszta już zestaw trzydrożny, nie 3,5 w przypadku czwórki, ale trzydrożny zestaw oparty w całości, wszystkie modele na driverach, na głośnikach SB Acoustic. Także naprawdę kawał bardzo dobrego według mnie dźwięku możecie posłuchać, porównać. Zapraszamy. Ja tymczasem żegnam się z Wami. Dzięki serdecznie za obejrzenie kolejnego odcinka. Pozdrawiam Was jak zawsze gorąco. Życzę wszystkiego dobrego.
On heaven's door. Will somebody take this gun off of me now? I can't shoot him anymore. Well, the long black cloud is coming down.
Please remember me. Don't forget my name. Leave a candle burning. Carry on my flame. Will you sing my songs when my voice no longer speaks? Carry me on within your memory. Remember me.